Cześć, nazywam się Damian Nawa i polecam Ci bardzo serdecznie zakup i przeczytanie książki Piotra Walenko Projekt osobisty. Ja przeczytałem tę książkę, muszę powiedzieć, tak w zasadzie jednym tchem, no może na dwa razy, bo nie za jednym razem, ale na dwa razy przeczytałem. Książkę się bardzo, bardzo fajnie czyta, bardzo łatwo, przyjemnie, szybko. Jest pisana prostym, fajnym, bardzo konkretnym językiem jednocześnie. Nie jest tam przekombinowane, nie jest tam zbyt dużo mowy motywacyjnej, tylko bardzo dużo konkretów. Ja sam prowadzę swoją działalność już od kilku lat, więc takim początkującym całkiem przedsiębiorcą nie jestem, ale na pewno polecam to również dla osób całkowicie początkujących, bo można tam bardzo, bardzo dużo rzeczy wartościowych po prostu przeczytać, dowiedzieć się. Jeżeli miałbym ja powiedzieć o jednej rzeczy, która była dla mnie najbardziej przełomowa, to powrót do korzeni po tych kilku latach prowadzenia kilku różnych już całkiem dużych projektów biznesowych i nie tylko. Fajnie było, że dzięki Piotrkowi, dzięki książce Projekt Osobisty znowu trafiłem na Simona Sineka i do swojego dlaczego, do tego, dlaczego zacząłem robić to, co robię. I to pomogło mnie i mojemu biznesowi, moim projektom znowu wkroczyć, wskoczyć z powrotem na ten swój pierwotny, najwyższy poziom. Polecam, cześć.